Cześć Wam. E, przychodzę do Was dzisiaj e, z serią CarVlog. Tak, chcę taką serię gdzieś tam wrzucić e, na nasz kanał. E, będą to pogadanki e, na różne tematy. Zobaczymy, na, co, o, o, na jaki temat będziemy chcieli rozmawiać. O tak. E, no i oczywiście co? No, chciałam już jakiś czas temu zacząć, zacząć, e, zacząć wrzucać w sumie to, co już sobie zaplanowałam, co tam mam po, ponagrywane. No ale się okazało, że u naszych sąsiadów wybuchła wojna. I tak jak większość gdzieś tam się zastanawiałam, czy, czy nakry- nagrywać, czy w ogóle robić coś w tym kierunku, czy sobie jakiś czas odpuścić. No wiadomo, sytuacja nie jest ciekawa. Wiele gdzieś tam osób się powstrzymuje od takich rzeczy, niektórzy nawet od działalności w internecie. Ale no ile tak można? Fakt, że jakiś czas było mi to nawet na rękę, mogłam się swobodnie zająć innymi sprawami, które gdzieś tam w moim życiu mimo wszystko się toczą. No ale jednak chcę to ciągnąć, chcę, yy, chcę nagrywać, <clears throat> więc no tak jak mówię, no trzeba w końcu wrócić. I myślę, że to jest właśnie, to jest ten moment. Mm, wojna jest, no tego nie, tego faktu nie ukryjemy. E, dzieje się źle, giną niewinne osoby e, z powodu jednego szaleńca, no bo inaczej tego nazwać nie można. E, no i tak, no trzeba żyć dalej. E, myślę, że najlepszym, co możemy zrobić, to właśnie nie przestawać, tak? Nie przestawać żyć, tak jak żyliśmy do tej pory. Oczywiście, no, wszystkie akcje pomocowe, tak, dla Ukrainy, dla ludzi z Ukrainy, czy ludzi, którzy gdzieś tam dotarli do nas, do Polski, jak najbardziej. Zawsze warto pomagać, aczkolwiek no, my nie możemy zamknąć się tylko na ten jeden temat i żyć tylko tym tematem. No bo tak, no, jak się dowiedziałam rano, że wybuchła wojna, że Rosja zaatakowała Ukrainę, to nie ukrywajmy, no, różne myśli przeszły przez głowę. To jest tylko Ukraina, mały kawałek e, <laughs> ziemi, który, no nie, Rosja jak będzie chciała, to sobie przejdzie bardzo szybko, tak? <clears throat> Miałaby taka możliwość, to nie jest obszar wielkości <laughs> chociażby właśnie Rosji, tak? Tylko to jest ileś kilometrów do naszej granicy i mogą być u nas, tak? Ale to jest czarny scenariusz, którego nie chcemy zakładać i miejmy nadzieję, że nigdy się nie spełni.
Mm, cały czas trzymamy gdzieś tam kciuki za Ukrainę, bo dzielnie walczą o swój kraj. E, pokazują naprawdę mega zapał w tym temacie. E, no i tak, <laughs> słynne kradzieże czołgów przez e, cygan. E, no takie rzeczy będą nas bawić, tak? W tym przykrym, złym okresie będą te rzeczy nas bawić. E, no a my co? My tutaj w Polsce nie możemy się zamykać, nie możemy się poddawać e, presji i tej presji strachu, tak? Co jest smutne, to to, że widzę, co się dzieje wśród dzieci. <clears throat> O ile my dorośli jesteśmy w stanie sobie gdzieś przetłumaczyć, że no na razie to nas nie dotyczy. No dotyczy powiedzmy nas, kierowców na przykład, ceny paliw, które drastycznie wzrosły gdzieś tam, ale ta sytuacja też się w pewnym momencie unormuje, tak? Wszystko się ustabilizuje. No, szkoda mi dzieciaczków, gdzie widzę to po przykładzie mojej Emilki. Na początku, jak wybuchła właśnie ta wojna, miała pogadankę z jakąś panią w szkole, panią czy panem, nie wiem jaki to był nauczyciel, od jakiego przedmiotu, i spędzili dwie godziny rozmawiając na temat wojny. E, dzieci, niezależnie czy będą miały pięć lat, e, czy będą miały dziesięć lat, no, będą się bardziej tym przejmować. I wystarczy hasło, że wojna, że ludzie umierają, tak? I to jeszcze u sąsiadów, to te dzieciaki sobie wymyślają naprawdę różne scenariusze. Mm, widzę to po mojej Emilce, która w pewnym momencie się mega zafiksowała. Oczywiście ja nie ukrywałam tego, że źle się dzieje u naszych sąsiadów, źle się dzieje, niektórzy ludzie giną. Nie ukrywałam tego. Ona y, od zawsze wie, że istnieją dobrzy i źli ludzie, tak? A ci źli ludzie potrafią zabijać. Nie robiłam nigdy z takich rzeczy, nie trzymam ich pod takiej, w takiej złotej klatce, e, gdzie jest po prostu odcinana od całego zła świata. Także ona o tym wiedziała, ale widziałam, że w pewnym momencie mega się zafiksowała, e, bała się, e, padały pytania: mama, jak ty byś wolała umrzeć? Co ja mam takiemu dziecku odpowiedzieć? Z racji e, moich innych e, zadań, które gdzieś tam wykonuję, e, jest to wpisane powiedzmy w, w ryzyko, że tak powiem. E, no moje dziecko też gdzieś tam po części jest tego świadome, aczkolwiek na razie to nas nie dotyczy i miejmy nadzieję, że nie będzie nas dotyczyć. A jak Sytuacja się rozwinie inaczej, no to wtedy będziemy wdrażać plan B. Bo tak jak właśnie e, tamtego poranka, jak dostałam informację, Kaśka, włącz telewizję, e, bo się źle dzieje, e, to śmiałam się, że w życiu tyle wiadomości, tyle godzin wiadomości nie oglądałam przez całe moje życie, co tamtego dnia, bo naprawdę no, temat był, no po prostu myślę, że cały świat w tym momencie stanął, się zatrzymał i się zastanawiał, co będzie dalej. E, oczywiście ja jako matka e, gdzieś tam miałam z tyłu głowy, kurczę, trzeba sobie wymyślić jakiś plan B i faktycznie rozważałam różne opcje na <laughs> praktycznie każdą ewentualność, no ale nie ukrywajmy, jak pewnie większość z nas, mm, większość z nas też zaczęło myśleć, co by było gdyby, albo co zrobię gdyby, ale jest to normalne. Ale tak jak mówię, no nie możemy siać paniki, nie możemy wymyśleć czarnych scenariuszy, bo jeśli on będzie miał nastąpić, to nastąpi. A my na to specjalnie wpływu nie będziemy mieli. Musimy w tej chwili polegać po prostu na osobach, które gdzieś tam siedzą wyżej, które są w stanie wpłynąć na tą sytuację, ale my nie możemy popadać w taki ogromny lęk, tak, który będzie nas blokował przed tym, żeby normalnie funkcjonować. Nie mam czegoś takiego, już w tej chwili emocje na tyle opadły, że dlatego zdecydowałam też między innymi nagrać ten filmik. Zdecydowałam się wrócić z powrotem do nagrywania już teraz tak naprawdę, bo chcę żyć, chcę korzystać z tego i nie chcę, żeby to dobrze ująć, nie chcę gdzieś tam popadać w taką skrajność, że będę się za każdym rogiem na, za siebie oglądać, tak? Bo nie o to chodzi. Musimy, musimy żyć. Musimy żyć dalej, pomagać na tej, tyle, ile możemy, na, angażować się powiedzmy gdzieś tam w zbiórki. Wiadomo, każdy z nas ma. Ja też wyciągnęłam łóżeczko po Emilce z myślą, żeby oddać to osobom potrzebującym. No, mi zawraca tylko miejsce. No ja najprawdopodobniej jak przyjdzie mi mieć drugiego bobasa, to najzwyczajniej w świecie po prostu kupię sobie nowe. A to jest w dobrym stanie, jeszcze może się komuś naprawdę przydać na start, na ten ciężki start teraz w tych czasach. E, dlatego no też jak najbardziej od, oddam te rzeczy, czy niektóre ubranka po Emilce, mm, które docelowo miały iść na sprzedaż, ale skoro mogą się komuś przydać, to jak najbardziej je e, puszczę dalej.
I niech się dobrze noszą, niech, niech służą dalej. No tak jak mówię, tyle ile możemy, pomóżmy. Oczywiście wiadomo, tych zbiórek zrobiła się masa różnych, nie tylko zbiórek takich rzeczy materialnych, ale zbiórki finansowe. I wszystko jest ok, ale pamiętajcie, weryfikujcie, weryfikujcie te wszystkie zbiórki, tam gdzie wpła-, szczególnie tam, gdzie wpłacacie pieniądze, bo no wiadomo, okazja czyni. I pewnie wiele osób będzie chciało sobie skorzystać z tej okazji, skorzystać z dobrych serc ludzi i wykorzystać tą dobroć dla swoich korzyści. No to już niestety to, to, to jest słabe. Dlatego, tak jak mówię, no, weryfikujcie te wszystkie zbiórki, weryfikujcie tam, gdzie wpłacacie pieniążki. E, rzeczy, jeśli przekazujecie, to też no, starajcie się, żeby te rzeczy były do ponownego użytku, a nie rzeczy, które byście najprawdopodobniej za jakiś czas wyrzucili na śmietnik, bo się po prostu do niczego nie nadają. Wierzcie, osoby, które gdzieś tam przychodzą za gra- przez granicę, tak, umęczeni życiem, dobra, jeśli nie będą mieli tej kurtki i ten, to przyjmą to, co dostaną, ale z drugiej strony, jeśli będą mieli dostać szmaty, które nadają się za przeproszeniem do wycierania podłóg, no to im nie zrobicie tym dnia, tak? Postarajmy się trochę. Jak już pomagamy, to pomagajmy tak, tak na sto procent. Więc tyle, no. Nie możemy gdzieś tam zakładać czarnych scenariuszy. Dzieje się źle, musimy to zaakceptować. U mnie na tyle emocje opadły, że w tej chwili, no mówię, no gdzieś funkcjonuję normalnie. Nie myślę dwadzieścia cztery godziny na dobę o tym, co, co się dzieje, czy może za chwilę jakaś bomba spadnie na Polskę. E, no bo to nie ma sensu, tak? Dzieje się, dzieje się na całym świecie. To nie jest przykład jednej tylko Ukrainy. Dzieje się na całym świecie. Spójrzmy chociaż e, wojny, które były gdzieś tam. E, Irak, Afganistan, tamte strony. Na całym świecie są miejsca, w któ-, miejsca, w których toczy się wojna. No tutaj akurat jest to dość specyficzna sytuacja, bo jest to naprawdę blisko nas. Gdzieś tam dotyka nas bardziej. No i dodatkowo, no tak jak no wiadomo, każdy, każdy się gdzieś tam obawiał ataku z Rosji. Rosja w końcu taki atak poczyniła. Ale to nie oznacza, że mamy się zamykać w domach, odcinać od rzeczywistości, od życia i śledzić tylko wiadomości. Kolejna sprawa, Też dość, dość głośno się o tym robi. Możecie pewnie zauważyć, znaczy ja się spotykam z tym, że e, mieszkam w miejscowości, gdzie jest jednostka wojskowa i tych żołnierzy wiadomo częściej się spotyka niż w miejscowościach, gdzie tych jednostek nie ma. No i taki żołnierz, pomimo że to ludzie z reguły są przyzwyczajeni w tej miejscowości akurat do widoku żołnierza na ulicy w mundurze. Była akcja COVID, tak, tych żołnierzy wojsko, wojsk obrony terytorialnej też chodziło więcej. Wiadomo, chodzili na działania w mundurze w większości. No i taki żołnierz robi furorę. Tak samo jak furorę robią na przykład transporty sprzętu wojskowego, tak? Czy to będą transportowane pojazdy, czy w ogóle będą się przemieszczały pojazdy wojskowe. To zawsze gdzieś tam wśród cywili wywołuje spore poruszenie. Automatycznie są wyciągane telefony z kieszeni i są robione zdjęcia, nagrywane filmiki. Wow, jedzie wojsko. Okej, ale nie w tej sytuacji. Starajcie się nie nagrywać, nie, nie dokumentować takich rzeczy, a już na pewno nie wrzucać gdzieś. Dobra, jestem, telefon mi się wyłączył. E, więc tak, no, e, a propos tego nagrywania wojsk i tym podobnych e, sytuacji, nie nagrywajcie tego. Jeśli już chcecie sobie zrobić zdjęcie, film, to nie wrzucajcie przynajmniej tego w sieć. Mm, takie udostępnianie danych, nie od dzisiaj wiadomo, że... O, pan jedzie. Nie od dzisiaj wiadomo, że e, udostępnianie takich rzeczy w sieci e, zostaje w tej sieci, a w tym przypadku pomagacie Rosji na identyfikację naszych wojsk. Tak, e, czyli tego, co mamy, gdzie się przemieszczają, w jaki sposób, to może im, jeśli będą chcieli to wykorzystać, to im to fajnie ułatwi sprawę, tak? Te wszystkie dane, wszystkie filmy, które wy wrzucacie. No i pamiętajcie, to co wrzucicie do sieci, to już tam raz wrzucone zostaje na zawsze. E, także no, starajcie się tego nie robić. Ja wiem, że to jest e, fajne. Sama od dzieciaka lubiłam wszystkie imprezy militarne, wojskowe, tam gdzie się żołnierze kręci i te wszystkie sprzęty, wszystkie kabum i tak dalej. E, lubiłam to od dzieciaka, lubię to też dzisiaj. E, ale uważajmy, to chodzi o bezpieczeństwo nasze, o bezpieczeństwo no, naszych żołnierzy, naszych wojsk. Nie ułatwiajmy sytuacji przeciwnikowi, czy tam potencjalnemu przeciwnikowi, dając mu dane na tacy, tak, w postaci tablic rejestracyjnych pojazdów, tras przejazdów i tak dalej, liczebności wojska, uzbrojenia i takich rzeczy. Nie udostęp-, nie udostępniajcie tego. Nie, nie w tych czasach, nie w czasach tak niepewnych.
I żyjcie. E, tyle Wam mogę powiedzieć. Mm, żyjcie, e, korzystajcie z tego życia. Mamy piękną wiosnę, e, jest piękna pogoda. Mm, korzystajcie z tego, bo no niestety ludzie z Ukrainy nie mogą się tym cieszyć w tej chwili tak jak my. Więc, a nasz smutek, nasze pogrążanie się w strachu im też nie pomoże. Tym im nie pomożemy. Nie pomożemy tym naszym dzieciom, które są wyczulone jak radary na nasze odczucia, na nasze emocje i nie pomożemy tym samemu sobie, samym sobie, tak? Także tak, żyjcie. Żyjcie, życie toczy się dalej, wojny będą się też toczyć, mniejsze, większe, bardziej brutalne i nie. No ale my na to nie mamy większego wpływu, więc no nie pozostaje nam nic innego jak <clears throat> korzystać z tego życia, które, które mamy, które mamy w tej chwili e, pełne wolności. Nic nas nie ogranicza. No może trochę ceny paliw. <laughs> e, tak, no ale to też minie. Też minie to i jeszcze będzie dobrze. Zobaczycie. E, także tym kończę. E, mam nadzieję, że i Wy korzystacie ze słoneczka, z tej pięknej wiosennej pogody, <clears throat> która wręcz aż prosi się o spacery e, i aktywne korzystanie e, gdzieś tam na dworzu. E, no i tak, no. Korzystajcie, korzystajcie. Naprawdę szkoda życia, żebyśmy się zamartwiali rzeczami, które no, nas jakoś aż tak nie dotyczą i pisaniem czarnych scenariuszy. Ja wiem, że to jest najłatwiejsze. Sama miałam w głowie na początku czarne scenariusze, co będzie gdyby, co by było gdyby. No ale to nic dobrego nie przynosi. Także pozostaje wziąć głęboki oddech i iść do przodu. Dobrze, ja się z Wami żegnam. Będzie to jeden z krótszych filmików pewnie. Ale tak, myślę, że takie carvlogi, dajcie znać koniecznie, co myślicie o tej formie filmików. Ja już mam parę tematów, już mi tam znajomi gdzieś tam popodsuwali, moi obserwujący, na jakie tematy chcieliby takie filmiki, więc coś tam w zanadrzu mam, będziemy nagrywać. A Wy dajcie znać, czy faktycznie ta forma Wam odpowiada, czy chcecie takie filmiki. Bo teraz w moim pięknym samochodzie możemy nagrywać naprawdę fajne vlogi, <laughs> car vlogi.
No więc tak, do zobaczenia. Szykuje się już vlog z kilku dni. Także myślę, że e, leci po weekendzie, albo może jeszcze w weekend. Zobaczę, jak uda mi się zmontować. Także do zobaczenia. Bye!